EA Sports. It's in the game.
Hej, siemano wszystkim, tutaj Alessandro, witam Was niezwykle serdecznie w kolejnym odcinku Kariery Menadżera w grze FIFA 15. Oczywiście jest to kariera Bayerem Leverkusen i dzisiaj, moi drodzy, zainaugurujemy sobie Ligę Mistrzów starciem od razu z bardzo wymagającym rywalem, ponieważ naprzeciwko nas stanie zespół AS Romy, zespół, który jest uważany za jednego z faworytów naszej grupy. Może jeszcze raz dla przypomnienia zobaczmy sobie, jak ta nasza tabela w Lidze Mistrzów tutaj wygląda, jakie zespoły wylosowaliśmy. Jest to oczywiście obok Romy również Atletico Madryt i Sporting Lizbona, tak więc naprawdę bardzo wymagający rywale. No i wcale oczywiście nasz zespół nie jest faworytem tej grupy, zatem no musimy tutaj naprawdę bardzo powalczyć, aby z tej grupy awansować. Jeszcze może krótkie przypomnienie tego, co działo się w ostatnim odcinku. Odcinku niezbyt dla nas udanym, ponieważ jak pamiętacie, tylko zremisowaliśmy na własnym stadionie z Werderem Brema, a następnie przegraliśmy na Volkswagen Arenie z Wolfsburgiem 1-3, przez co nasza sytuacja w ligowej tabeli nie wygląda zbyt różowo. Za chwilkę Wam ją tutaj przybliżę. Oczywiście to jest wszystko Liga Mistrzów, tutaj mamy Ligę Europy. No i tutaj jest Puchar Niemiec, no i właśnie mamy rozgrywki ligowe. Na razie po czterech seriach spotkań mamy tylko 2 punkty, 2 remisy i 2 porażki, tylko jeden strzelony gol i aż 4 gole stracone, tak więc naprawdę bilans, który naprawdę chluby nam nie przynosi, zatem tym bardziej musimy w końcu wziąć się do roboty i zacząć wygrywać spotkania w Bundeslidze. Dzisiaj oczywiście właśnie obok spotkania z Romą w dzisiejszym odcinku zobaczymy sobie również starcie na własnym stadionie z niżej od nas notowanym Augsburgiem, tak więc kto wie, być może w końcu uda nam się sięgnąć po 3 oczka w Bundeslidze. Zatem teraz może ustalmy sobie skład na to starcie przeciwko zespołowi Romy. Tutaj może w pierwszej jedenastce postawimy na Miro Klose. Miro Klose, zawodnik, który oczywiście dobrze zna zespół Romy, ponieważ przez kilka lat był piłkarzem największego rywala, czyli zespołu Lazio. Zatem może na niego tutaj postawimy. Ostatnio również dałem szansę w pierwszej jedenastce Predlowi, no ale to nie jest piłkarz pokroju na przykład Omera Topraka, tutaj dużo lepszy pod względem na przykład overalla jest właśnie Turek 79, Predl ma tylko 75, aczkolwiek kilka atrybutów tutaj Sebastian Prödl ma znakomitych, tak jak już mówiłem, takich jak na przykład siła, jak na przykład główki, tak więc naprawdę piłkarz całkiem niezły. No ale zerknijmy może na Omera Topraka, który również jest bardzo dobrym piłkarzem, główki na poziomie 81, krycie 82, tak więc myślę, że on będzie partnerem Papadopoulosa w środku obrony w tym spotkaniu. Na bokach obrony ostatnio grali Benisz oraz Hibbert, zatem może teraz w miejsce Benisza damy szansę temu młodemu Brazylijczykowi Wendelowi, który naprawdę zrobił na mnie spore wrażenie w meczach sparingowych. No może Hilberta sobie tutaj zostawimy na prawej stronie. Na środku Bender oraz Gonzalo Castro, Maximilian Beichter, który naprawdę jest bardzo szybkim piłkarzem, oraz Hakan Çalhanoğlu i Son Chong-gu, to będą zawodnicy odpowiedzialni za stwarzanie sytuacji, no i Miro Klose jako jedyny wysunięty napastnik na ławce rezerwowych, m.in. Tacy zawodnicy jak Karim Bellarabi czy Stefan Kiessling. W bramce oczywiście niezmiennie Bernd Leno, zatem takim składem sobie tutaj zagramy w spotkaniu z Romą. No i właśnie teraz już czym prędzej przechodzimy do tego spotkania. Jeszcze może tutaj krótka informacja dotycząca jedenastki kolejki ostatniej. No tutaj próżno oczywiście szukać piłkarzy Bayeru Leverkusen. Tutaj jak widzicie dominują piłkarze FC Köln, także są piłkarze Mainz. No i tutaj oczywiście z racji tego, że ostatnio spisaliśmy się bardzo słabo, no żaden tutaj z naszych zawodników do tej jedenastki kolejki nie trafił. Również tutaj jeszcze informacja dotycząca starcia z zespołem Romy. Wygląda na to, że w tym pucharowym meczu zmierzą się dwa zespoły grające na podobnym poziomie, zarówno Roma, jak i po ich rywalu klubie 04 Leverkusen. Można spodziewać się wspaniałych popisów futbolowej wirtuozerii. No, czy tak będzie, no to oczywiście o tym przekonamy się już w trakcie tego spotkania. Tutaj jeszcze spodziewane składy. Spójrzcie na zespół Romy: De Sanctis, Maicon, Kotsas, Manolas, Castan, Holebas, De Rossi, Pjanic, Nainggolan, Florenzi, Doumbia i Gervinho. Natomiast tutaj media spodziewają się, że my wyjdziemy w składzie Leno, Donati, Spahic, Toprak, Wendel, Reinhardt, Bender, Bellarabi, Julian Brandt, Hakan Çalhanoğlu i Stefan Kiessling. Oczywiście, tak jak już przed momentem mogliście zauważyć, ta moja jedenastka, którą wystawiłem, troszkę różni się od tej, którą tutaj awizują media, no ale miejmy nadzieję, że wystawienie takich, a nie innych zawodników nie będzie z błędem z mojej strony. <clears throat> Teraz wybierzmy sobie stroje, może weźmy sobie takie stroje białe, aby nieco bardziej odróżniały się od tych trykotów Romy. No i jeszcze rzecz jasna ustawienia gry, ustawiamy sobie oczywiście klasę światową, żeby tutaj właśnie na tym poziomie grać każdy mecz, ponieważ tak sobie założyłem przed rozpoczęciem mojej kariery, że właśnie tutaj będziemy grać sobie na takim, a nie innym poziomie. Zatem przechodzimy już do starcia na Stadio Olimpico i zobaczymy, czy uda się tutaj nam zagrać dobry mecz przeciwko zespołowi Romy. No naprawdę bardzo ciężki rywal, zwłaszcza że gra na własnym stadionie. Stadio Olimpico to jest stadion, który tutaj jest jednym z najpiękniejszych stadionów we Włoszech. Oczywiście jest tu obiekt już wiekowy, ale na tym obiekcie naprawdę kibice, zarówno Romy, jak i Lazio w swoich spotkaniach tutaj naprawdę sprawiają, że atmosfera jest bardzo, bardzo dobra. Zatem za chwilkę zobaczymy, w jakich składach wybiegnie dzisiaj Roma oraz Bayer Leverkusen. Ten nasz skład już widzieliście, natomiast zespół Romy tutaj no, ciężko tutaj odróżnić tych zawodników, porównać ich ze swoimi prawdziwymi odpowiednikami, ponieważ no tutaj większy nacisk, tak jak już mówiłem wielokrotnie, raczej położono tutaj na ligę angielską, aniżeli na włoską Serię A. No i tutaj oczywiście nasz zespół również z Mirosławem Klose, piłkarz, od którego naprawdę dzisiaj wiele zależy. No i skład Romy w bramce De Sanctis, dalej Maicon, Manolas z piątką Castan, Numer 25 Holebas, 16 De Rossi, 15 Pjanic, 4 Nainggolan, 27 Gervinho, 24 Florenzi i 88 na pozycji wysuniętego napastnika Seydou Doumbia. Zatem ten skład również różni się troszkę od tego wyjściowego, od tego awizowanego przez media. No i tutaj nasz skład, który już, może nie będę go czytał już po raz drugi, po prostu zobaczcie sobie, jakich piłkarzy tutaj wystawiłem. No i miejmy nadzieję, że dzisiaj uda się na tym trudnym poziomie klasa światowa wygrać spotkanie z Romą. No i tutaj doświadczony bardzo Francesco Totti, prawdziwa legenda zespołu z Rzymu, piłkarz nazwany księciem tego miasta. No i naprawdę aż dziw bierze, że tacy piłkarze jeszcze prezentują bardzo wysoki poziom w wieku już 37 lat na karku. No i chyba wszystko wskazuje na to, że to my zaczniemy to spotkanie, a to arbiter spotkania Rafael Rubial Losada z Hiszpanii, no i kapitan zespołu Romy, również jedna z legend tej drużyny, czyli Daniele De Rossi. No i rozpoczynamy to starcie. Zobaczymy, czy dzisiaj uda się stworzyć niezapomniane widowisko na Stadio Olimpico w Rzymie. Na razie nie udało nam się tutaj sięgnąć po punkty, po komplet punktów w meczach ligowych. Zobaczymy, czy to uda się w meczu pucharowym przeciwko Romie. Uwaga, bo teraz pierwsza strata piłki. To Praka zażegnała na chwilkę niebezpieczeństwo. I jeszcze tutaj moi piłkarze jak tyczki odbijają się od zawodników Romy. Uwaga, ależ niebezpiecznie! Piłka na szczęście przeszła obok bramki strzeżonej przez Bernda Leno, a uderzał Daniele De Rossi. To była pierwsza groźna akcja Romy w tym spotkaniu. Na szczęście tutaj nie musiał nawet interweniować Bernd Leno. Sytuacja, Son, dośrodkowanie, wybita piłka i jeszcze strzał, a i teraz zablokowany przez obrońców Romy. No było tam naprawdę groźnie, stworzyliśmy sobie groźną sytuację, no ale nie udało się tutaj oddać strzału celnego na bramkę Morgana De Sanctisa. Chyba tam Holebas zażegnał niebezpieczeństwo. No i będziemy mieli rzut rożny pierwszy w tym spotkaniu. No i dośrodkowanie Hakana Çalhanoğlu. Uwaga, strzał głową, ależ było teraz groźnie, strzelał chyba Papadopoulos. Tak mi się przynajmniej wydawało. Kto tam uderzał? Nie, to Miro Klose. Miro Klose, czyli nasz wysunięty napastnik minimalnie nad bramką strzeżoną przez Morgana De Sanctisa, ale by to była tutaj naprawdę, naprawdę wydarzenie bez precedensu, gdyby tutaj do siatki swojego odwiecznego rywala jeszcze z czasów gry w Lazio trafił właśnie Miro Klose. Maksymiliana Bejtstera. Bejtster oddaje do Klose. Klose, fantastyczne zagranie. Uwaga, Son z ostrego kąta i fantastycznie tutaj broni Morgan De Sanctis. Bardzo ładne podanie tutaj do młodego Koreańczyka. Była dobra okazja, strzał z ostrego kąta. No tutaj nie wiedziałem do końca, czy zdecydować się na podanie wzdłuż bramki, czy też na strzał. Ostatecznie padło na tą drugą opcję. No i szkoda, bo mało co tutaj Koreańczyk nie zdobył gola w tym spotkaniu. Romy. Nie wiem, czym to jest naprawdę spowodowane. Uwaga, bo teraz bardzo blisko, no i tym razem doskonałą sytuację miała Roma, strzelał Radja Nainggolan, ale piłka po strzale Belga minimalnie nad poprzeczką bramki strzeżonej przez Bernda Leno. No teraz to my mieliśmy mały problem. No i niestety źle tutaj rozegrana piłka, szkoda.
Teraz my mieliśmy mały problem, no ale na szczęście tutaj niecelnie uderzył Radja Nainggolan. Niebezpiecznie, piłka jeszcze przy zawodnikach Romy, uwaga, uderzenie, ależ było teraz groźnie, zamarło mi serce, myślałem, że piłka już wpada do siatki. No ale na szczęście tam jeszcze dotknięta przez Greka Papadopoulosa. Ostatecznie wylądowała na rzucie rożnym. No tutaj jak widzicie trzech Greków, bo obok piłka do Maksymiliana Bejtstera, ten już jest w polu karnym, Bejtster, Klose zablokowany, aj szkoda, była kolejna sytuacja. No ale na szczęście, niestety tutaj Miro Klose nie zdołał zamienić ją na gola. No szkoda, bo tam to podanie od Bejtstera było naprawdę bardzo dobre. No i tam minimalnie troszkę zabrakło centymetrów, aby mógł oddać strzał, który nie zostanie zablokowany. Uwaga, teraz jeszcze próba zespołu Romy. Tym razem, no myślałem, że to już jest faul, ale to była po prostu przerwa. To był gwizdek, który oznacza koniec pierwszej połowy. No i tutaj naprawdę było co oglądać w tych pierwszych 45 minutach. Kilka ciekawych okazji z obu stron, no ale póki to na razie, jak widzicie, 0-0. Oto jeszcze statystyki, zerknijmy sobie może na nie. 4 strzały na razie oddała Roma, żaden z nich nie był celny. My również 4 strzały, tyle że dwa z nich były w światło bramki Morgana De Sanctisa. No i zatem zobaczymy, jak tutaj zaprezentujemy się w drugich 45 minutach. No i miejmy nadzieję, że tutaj w końcu którąś z tych ciekawych sytuacji, którą mam nadzieję uda nam się stworzyć w drugiej połowie, uda się wykorzystać. Będę teraz włączył się Klose, nie było offside'u. Miro Klose. Miro Klose ładnie tutaj wbiegł między rywali. Aj, szkoda, nie tam chciałem zagrać piłkę, że no, było naprawdę groźnie. Właśnie takie sytuacje sieją największe spustoszenie pod bramką przeciwnika, kiedy właśnie z bocznego sektora boiska wbiega nieobstawiony piłkarz i ma tutaj naprawdę dwie ścieżki, albo zagrać piłkę w pole karne, albo po prostu próbować indywidualnej akcji. Uwaga, teraz niebezpiecznie, na szczęście dobrze radzimy sobie z piłką. No i dlaczego znów taka głupia strata? No ale na szczęście tutaj piłkarze mojego zespołu radzą sobie, ale tylko na chwilę, bo jeszcze nieudane to wyprowadzenie piłki i rozpocznie zespół Romy od rzutu rożnego. Dośrodkowanie tutaj na bliższy słupek, spokojnie tutaj pilnowany przez moich obrońców. No i jest groźnie tutaj naprawdę komputer na poziomie World Class potrafi fantastycznie tutaj rozegrać piłkę właśnie na krótkim odcinku. Tutaj oczywiście poziom profesjonalny to jeszcze nie jest taki właśnie, nie jest takie rozegranie, no ale tutaj na poziomie klasa światowa to absolutnie tutaj właśnie trzeba się tego obawiać. No i teraz przejął piłkę Miro Klose, ale jest zupełnie osamotniony, nie ma za bardzo do kogo podać piłki, no i w końcu ją stracił. Próbowałem już takiego dalekiego zagrania w kierunku któregoś z partnerów. No i teraz udaje się przejąć. No teraz zmiany. Może my też sobie jakieś zmiany zrobimy, ponieważ Roma dokonała już kompletu trzech zmian. No a my wciąż tutaj Bez żadnych roszad może pojawi się Bellarabi w miejsce Bejtstera, no i Kisling w miejsce Miro Klose, który miał w tym meczu jedną doskonałą sytuację, no ale niestety nie potrafił jej bardzo doświadczony reprezentant Niemiec wykorzystać jeszcze niebezpiecznie, no ale w porę tutaj dobra interwencja naszych zawodników. Tam chyba, o ile dobrze dojrzałem, Bender interweniował. Tutaj już dwie zmiany, no i właśnie tutaj rzut wolny dla Romy. No przy takich faulach ze strony przeciwnika absolutnie nie było mowy o jakimkolwiek faulu, no a jeżeli my popełniamy takie przewinienie, no to oczywiście gra od razu nam to zalicza jako faul. A i teraz nie udało się przejąć piłki, szkoda. Uwaga, co zrobi Roma, ależ było blisko. No ale to uderzenie Daniela De Rossiego na szczęście przeszło obok bramki Berdaleno. No tutaj naprawdę w tej drugiej połowie Roma troszkę nas przycisnęła. Troszkę mało tutaj sytuacji stwarzamy sobie. No tutaj dużo ciekawszej mieliśmy w pierwszych 45 minutach naszej grupy w Lidze Mistrzów. No wynik na pewno dobry z racji tego, że graliśmy na wyjeździe, graliśmy z teoretycznie jednym z najsłabszych, z najmocniejszych, przepraszam, zespołów tej grupy. Natomiast tutaj jeśli mówić o negatywnych aspektach, no to mogę powiedzieć tylko to, że to jest kolejny mecz, w którym nie udało nam się sięgnąć po 3 punkty. No tutaj spójrzmy na statystyki, jeżeli chodzi o strzały, no to w naszym wykonaniu wyglądało to tak samo jak w pierwszych 45 minutach, czyli 4 strzały, 2 celne. Roma tutaj zdecydowanie lepsza w tych drugich 45 minutach. Na szczęście nie potwierdziło się to golami. Zatem Roma kontra Bayer Leverkusen 0-0. No a w drugim meczu tej grupy, jak tam przed momentem mieliście okazję zobaczyć, nasi rywale w grupie, czyli zespół Sportingu Lizbona oraz Atletico Madryt, co za chwilkę sobie zobaczymy. Tutaj sobie tylko przełączymy po prostu grupy. O, właśnie tu jest nasza grupa. Spójrzmy tutaj 3-1 zwycięstwo Atletico nad Sportingiem Lizbona. No i oczywiście pierwszym liderem tej grupy zespół ze stolicy Hiszpanii. My natomiast w ex aequo z Romą na miejscu drugim. Na razie tabelę zamyka Sporting. Tak wygląda sytuacja po pierwszej kolejce w Lidze Mistrzów. No i tutaj jeszcze raport skauta jakiś dotyczący Anglii. Tutaj jeszcze rozmowy z zawodnikami. Spójrzmy sobie. Chciałbym częściej znajdować się w składzie, muszę grać dłużej niż to bywa ostatnio tutaj Stefan Reinhardt. No damy mu szansę oczywiście w następnym meczu, w meczu przeciwko Augsburgowi. No i zobaczymy, jak ten piłkarz się spisze. Tutaj oczywiście dokonam sobie kilku zmian w składzie. No i już po prostu kontynuujemy sobie i za chwilkę spotkamy się na meczu z Augsburgiem. Zatem, moi drodzy, witam Was ponownie, 23 września 2014, dzień meczu piątej kolejki Bundesligi przeciwko Augsburgowi. Jeszcze rzut oka na to, jak wygląda tutaj ligowa tabela. Na razie zajmujemy w lidze bardzo odległe 18 miejsce, zatem, przepraszam, 17 miejsce, zatem jesteśmy w tym momencie w strefie spadkowej, no i musimy koniecznie szukać punktów. No a z kim, jeżeli nie z Augsburgiem, zespołem, który tutaj również Nie zalicza się do grona faworytów w tym sezonie Bundesligi, nawet jeżeli chodzi o awans do europejskich pucharów. Zatem zespół Augsburga do tej pory, spójrzcie, na miejscu 11, 4 remisy, zatem wszystkie 4 spotkania Augsburga zakończone podziałem punktów. No i oczywiście będziemy starali się robić wszystko, aby dzisiaj taki wynik nie nastąpił, aby w końcu przełamać złą passę i wygrać pierwsze spotkanie. Zerknijcie sobie może jeszcze na skład, jaki tutaj desygnowałem na to spotkanie. Ostatnio grający Miro Klose został zastąpiony przez Stefana Kieslinga, Brandt w miejsce Sona na lewe skrzydło, na prawej stronie Bellarabi, w środku Reinhardt oraz Gonzalo Castro, na bokach obrony Wender oraz Hilbert, czyli tutaj bez zmian w stosunku do spotkania z Romą. No i w środku partnerem Omera Topraka został Emir Spahic. Zobaczymy, czy ten zawodnik spisze się dzisiaj dobrze w defensywie. No i my już oczywiście przechodzimy sobie do starcia przeciwko Augsburgowi. My wystąpimy dzisiaj oczywiście w swoich tradycyjnych czerwonych strojach, natomiast zespół gości w strojach zielonych. No i oczywiście jeszcze tutaj przestawiamy sobie tradycyjnie na klasę światową. No i miejmy nadzieję, że w końcu uda się przełamać tą złą passę i wygrać starcie w Bundeslidze. No tutaj naprawdę mieliśmy walczyć co najmniej o puchary, o tą pierwszą trójkę, no a na razie wygląda to dosyć blado, dosyć słabo. No i miejmy nadzieję, że w dzisiejszym meczu w końcu postawimy krok do poprawy naszej sytuacji w tabeli. Jesteśmy na naszym obiekcie, no i gdzie jeżeli nie tutaj wygramy z zespołem Augsburga. Spójrzmy, to jest jeszcze raz nasze ustawienie, to o którym przed momentem Wam wspominałem. Ono troszkę różni się od tego, jakie oglądaliście w meczu z Romą. No i za chwilkę zobaczymy sobie również ustawienie zespołu gości tego spotkania, czyli drużyny Augsburga, drużyny, która, tak jak już mówiłem, walczy w tym sezonie tylko i wyłącznie o utrzymanie. No i w pojedynkach z takimi rywalami musimy zdobywać punkty. W bramce Hitz, dalej Vergech, Klawan z numerem 5, Ho z numerem 20, Baba, Raman, Ciobi, Morawek, Bajder, Won, Bobadilla oraz Djuric. Takie ustawienie dzisiaj zespołu gości tego spotkania. No i dzisiaj oczywiście musimy w końcu w tej piątej kolejce sięgnąć po zwycięstwo. Czy to się uda? Zobaczymy już za chwilę. Nasz golkiper Bernd Leno, no to zapachniałoby naprawdę bramką dla zespołu gości tego meczu. Uwaga, jest Djuric. Djuric zagrywa piłkę. Jeszcze nie koniec tej sytuacji. No i niestety tracimy gola. To jest piąta minuta i fantastyczny strzał głową, który wpada do siatki Marwina Hitza. Djuric tutaj wpisuje się na listę strzelców. Naprawdę bardzo ładna akcja koronkowa zespołu Augsburga. No i w tym momencie przegrywamy z zespołem 11 w tabeli 0-1. Zerknijmy jeszcze na powtórkę tutaj, spójrzmy, bardzo ładnie to wszystko rozegrane. Tutaj wszystko dokładnie przemyślane. No i ten strzał, którym tutaj nie poradził sobie Marvin, nie poradził sobie oczywiście Bernd Leno. No i niestety przegrywamy 0-1.
Piłka wędruje do Bellarabiego, rozpędza się Karim Bellarabi. Co tutaj zrobi na skrzydle reprezentant Niemiec? Bellarabi, dośrodkowanie, ale teraz jeszcze okazja i przejął tam piłkę Stefan Kiesling po błędzie defensorów gości, no ale niestety nie udało się tutaj oddać już strzału. Troszkę chyba zaskoczony tą sytuacją był Stefan Kiesling, no i ostatecznie nie udało mu się oddać strzału na bramkę gości z Augsburga. Kislinga, Kisling w polu karnym, Stefan Kiesling uderza i zdecydowanie zbyt słabo, ale to była dobra akcja. Takimi akcjami możemy tutaj zaskoczyć zespół rywala, takimi właśnie długimi podaniami. To zespół Augsburga teraz właśnie operuje futbolówką, fantastyczne zagranie, no i co? Ależ było groźnie, uderzał chyba Raul Bobadilla. Tak mi się przynajmniej wydawało, że to ten piłkarz strzelał w kierunku bramki Bernda Leno, no ale na szczęście tutaj nie musiał nasz golkiper interweniować, ponieważ ten strzał głową okazał się niecelny. Teraz piłka do, niedokładna niestety do naszego skrzydłowego. No i dlaczego tutaj nie wybijamy piłki? Ależ było groźnie, no ale na szczęście tutaj kolejny strzał Ciaobiego nie znalazł drogi do siatki Bernda Leno. No właśnie, teraz zbyt dalekie to przyjęcie, uwaga, teraz fantastycznie zatańczył tam z rywalami, uwaga, Castro! Było groźnie, no ale tutaj Marvin Hitz, no teraz tak troszkę przypadkowo udało mi się przedostać blisko bramki rywala. No i to była ostatnia akcja tej pierwszej połowy, po której przegrywamy po tej bardzo ładnej akcji i strzale głową Djuricza 0-1. Spójrzmy tutaj, jeżeli chodzi o sytuację w tym meczu, no to dwa strzały nasze, oba celne, no i zespół z Augsburga oddał trzy strzały, żaden z nich niecelny, ponieważ tutaj ten strzał, nie wiem, czy ta bramka była zaliczona jako słupek, ponieważ no przecież zespół z Augsburga strzelił bramkę, a nie oddał żadnego celnego strzału, no troszkę to dziwne. No oczywiście sam strzał w słupek jest strzałem niecelnym, no ale nie wiem, czy w przypadku bramki też tak to zostaje zaliczone. Teraz Hamil Altintop w miejsce Morawka. Zmiana już po 45 minutach w zespole gości, no i musimy tutaj ostro zaatakować, jeżeli chcemy sięgnąć w tym meczu po jakieś punkty, ponieważ, no tak jak już mówiłem, zajmujemy bardzo odległe miejsce. Nabrał rywala Hilbert, jeszcze będziemy mieli rzut z autu, jest Bellarabi, czy uda się dośrodkować? No jeszcze okazja, uwaga, jest szansa! No i co? Jest bramka, no troszkę kuriozalna, troszkę nie tak chciałem to rozegrać, ale było przypadku troszkę w tej akcji. No i ostatecznie mamy wyrównanie 1-1 po troszkę niezamierzonej, ale bardzo koronkowej akcji i strzale Juliana Brandta. Wyrównujemy w końcu stan rywalizacji na 1-1. Spójrzmy, tutaj nie było spalonego, w zasadzie byłem pewien, że w tej sytuacji będzie spalony, no i chciałem oddać strzał, ale ostatecznie w ostatniej sekundzie już niemal zdecydowałem się na podanie. No i piłka po tym lekkim uderzeniu Juliana Brandta i tym, jak nie zdążył Flagan z interwencją, wpadła do siatki 1-1, no i mamy wyrównanie i mamy jeszcze 18 minut na to, aby tutaj podwyższyć to prowadzenie. No, jeżeli będą stwarzały się takie Zdarzały się takie sytuacje, kiedy moi piłkarze się ze sobą zderzają, no to nigdy nie wygramy spotkania, no ale na szczęście opanował piłkę Toprak i znów mamy ją całą bramkę, no i co? Będzie rzut wolny po tej interwencji rywala, no i będzie możliwość bezpośredniego strzału na bramkę Marvina Hitza. No tak jak już mówiłem przy wielu moich materiałach z FIFA, już gole z rzutów wolnych strzelałem, czy uda się tym razem, czy Hakan Çalhanoğlu pokona bramkarza rywali, czy też nie. No i uwaga, 24 metry do bramki. Uwaga, Çalhanoğlu! A ileż było teraz blisko, no wszystko było jak należy. To uderzenie, myślałem, już wpadnie obok słupka. Tuż obok zdezorientowanego Marvina Hitza. Spójrzmy, jak tutaj leciała ta piłka, no naprawdę minimalnie. Uwaga, jest okazja, no i co? No i co, piłka w siatce 2-1, no tam przywilej korzyści chyba zastosował arbiter. No bo tam był już rzut wolny, no a tutaj piłka jednak w siatce, strzelamy drugiego gola, no a jego autorem chyba Roberto Hilbert, spójrzmy tam, zahaczany bardzo wyraźnie Reinhardt. Spójrzmy, kto tutaj w ogóle trafił do siatki, piłka wpadła do bramki, kto w ogóle tutaj uderzył, bo ja nawet nie, to jednak Castro strzelcem gola. No a podającym kto? Chyba Reinhardt, z tego co tam zauważyłem, to on szarżował. No i tutaj, mimo że był prawie że faulowany, to jednak trafił do siatki. Mamy 2-1 prowadzenie, no i już naprawdę niewiele dzieli nas od sięgnięcia po pierwsze 3 punkty w tym sezonie Bundesligi. Przy piłce zespół Augsburga. 95. minuta rywalizacji, jeszcze dośrodkowanie, no i co? Niestety, niestety 2-2, coś niesamowitego, no ale na szczęście, uff, ależ teraz odetchnąłem z ulgą, piłka po strzale Bobadilli na spalonym, spójrzmy na bardzo wyraźnym offside'zie, skrzydłowy Augsburga, no już myślałem, że ta nasza szansa została zaprzepaszczona, no ale na szczęście były spalony, no i po tym wybiciu Berdaleno prawdopodobnie arbiter zakończy to spotkanie, a my będziemy cieszyć się z pierwszych 3 punktów w tym sezonie Bundesligi. W końcu udało się wygrać, nie bez problemów, naprawdę to nie był łatwy mecz, było naprawdę trudno sięgnąć po 3 punkty, ale dwie sytuacje wykorzystane przez nas i zwycięstwo z Augsburgiem 2-1. Trafienia, przypominam, Juliana Brandta w 72 i Gonzalo Castro w 86 minucie. Trafienie dla rywali zaliczył Djuric w 5. minucie spotkania. Zatem jeszcze zerknijmy sobie na statystyki. Augsburg oddał tylko 3 celne strzały, zatem 3 niecelne strzały, zatem żadnego strzału w drugiej połowie nie oddał zespół rywali. My mieliśmy pod tym względem lekką przewagę, 6 strzałów, 4 z nich to były strzały celne. No i zasłużenie zwyciężyliśmy w tym meczu 2-1. Miejmy nadzieję, że to będzie początek marszu mojej drużyny w górę tabeli. Zatem zerknijmy sobie jeszcze raz, jak wygląda w tym momencie sytuacja w tabeli ligowej. Do rozegrania pozostało tylko jeszcze jedno spotkanie, Borussia FSV Mainz. Piąta kolejka już została rozegrana i dzięki temu zwycięstwu awansowaliśmy na 13. pozycję w tabeli. No i do miejsca pucharowego, czyli do zespołu Borussia Dortmund oraz FC Köln tracimy tylko 3 punkty. No i zerknijmy sobie może jeszcze, z kim zmierzymy się w następnym spotkaniu, jakie następne mecze sobie obejrzymy. Tutaj teraz zagram sobie spotkanie wyjazdowe z Freiburgiem, może to spotkanie rozegram sobie poza odcinkiem, natomiast my zobaczymy się na meczach ze Sportingiem Lizbona, czyli druga kolejka fazy grupowej Piłkarskiej Ligi Mistrzów oraz mecz z zespołem Paderborn. Zatem na te dwa spotkania zapraszam Was w kolejnym odcinku, natomiast na dzisiaj to wszystko. Bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie. Jeżeli macie ewentualnie jakieś uwagi dotyczące moich odcinków, no to rzecz jasna śmiało piszcie to w komentarzach. Również oczywiście, jeżeli macie jakieś również wasze sugestie co do formy prowadzenia i tak dalej, i tak dalej, no to również śmiało zapraszam do wyrażania swoich opinii pod właśnie tym odcinkiem. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo serdecznie dziękuję za wspólny spędzony czas. Do usłyszenia w kolejnym odcinku Kariery Menadżera w grze FIFA 15. Trzymajcie się, na razie. Cześć!